O, herbata już gotowa. Halo, halo, czy ktoś przypadkiem nie będzie chciał mojej nowej herbatki? Podobno nowość i podobno pyszna. Ken, czyżbym słyszała, że mnie wołasz? Hmm, twoja herbata, powiadasz. Ty zawsze miałaś gust do tego. No, możesz mi trochę nalać. W sumie tu mam pustą filiżankę, tylko powiedz mi w ogóle, co to za smak, przecież wiesz, że jestem dosyć wybredny. <laughs> A, no mam nadzieję, że ci jednak zasmakuje. Nie wiem, czy kiedyś próbowałeś tej mieszanki truskawka z limonką. Ojej, a dziewczyny co tam się tak wydzierają? Och, dziewczyny! Jak chcesz, to zapytaj Barbie, ale to nie jest normalne, żeby się nie myć na noc. No przecież będziesz brudna. Już tyloma dziećmi się opiekowałam, a z żadnym nie miałam takiego problemu z kąpaniem jak z tobą. Chelsea, naprawdę musisz się wykąpać. Chcesz czy nie chcesz? Yy, no to ja wybieram, że, że nie chcę. No i co? Po sprawie. <laughs> Chelsea, nie daruję ci, stój! <laughs> Haha, mam cię. Słuchaj, idziemy się kąpać bez gadania. O, ja nie chcę. No dobra, może jeśli chodzi o kąpanie, to ja się wyjątkowo nie będę wtrącała. Och, Chelsea jest naprawdę bardzo trudnym zawodnikiem. Tymczasem herbata nalana. Proszę, Ken, to dla ciebie. E, może tutaj ci postawię? No nic, posiedziałabym z tobą, ale muszę lecieć do kuchni. Obiecałam dzisiaj dziewczynom tort. <laughs> Okej, to ja jeszcze trochę popracuję przy laptopie. Muszę stworzyć nową stronę internetową. Tylko coś mi dzisiaj nie idzie. Może ta herbata mi chociaż pomoże. Kto wie, może to jakaś czarodziejska. Bardzo bym chciał. Och, Barbie tyle dla nas robi. Trzeba by coś dla niej wymyśleć. Może jakaś niespodzianka? Może przekonam dziewczyny. Jeja, ona już robi tort. Dziewczyny, chodźcie tu szybko, mam do was sprawę.
Później, Ken, później. Teraz musimy się wykąpać. Nie, ja nie chcę, no musimy. Zamiast tak gadać, miałabyś to już dawno z głowy. No dobra, dzisiaj zarządzam Dzień Brudasa. Raz w roku jak się człowiek nie umyje, to się też nic nie stanie. A ile frajdy, a ile czasu. Chodźcie szybko. Co? Dzień Brudasa? Kto to wymyślił? Co to za dziwne święto? Ken, wszystko mi zniszczyłeś. Jest, puść mnie, puść. Dzisiaj dzień Brudasa, jednak się nie kąpię. I już do ciebie biegnę, już do ciebie biegnę. No nie, od razu Ken mówię, że jutro nie będę jej kąpała, ty się tym zajmiesz. Och, a już byłam tak blisko. Miałam wrażenie, że już będzie tutaj się chlapać i kąpać i będę miała problem z głowy. Dobra, co chciałeś, lepiej mów. Niech Ken lepiej mówi, co tu tak ładnie pachnie. Wow, ale świeżutki zapaszek. Ja chcę takie perfumy. O właśnie, ta herbata jest bardzo mocna. To herbata pachnie, żadne perfumy i wątpię, że takie znajdziesz. No chyba, że będziesz się nacierać herbatą. <laughs> Albo wiem. Zrobię wszystko. Chcę tak pięknie pachnieć jak ta herbata. Zrobimy ci herbacianą kąpiel i dopiero będziesz pachniała, sama zobaczysz, jak żywa herbata. O, Ken, na to bym nie wpadła. A to bardzo, ale to bardzo, bardzo i jeszcze raz bardzo fajny pomysł. No teraz to zobacz na Chelsea, jak się cieszy, że będzie się kąpać. No nie, nie wierzę. Jakim cudem? <laughs> No nie, i problem z głowy. O, może nawet ja bym spróbowała takiej kąpieli herbacianej. No dobra, laski, ale nie po to was wołałem. Chodzi mi o zupełnie coś innego. Czy przyznacie mi rację, że Barbie robi dla nas bardzo dużo? Robi obiady, zajmuje się domem, pomaga nam, no i w ogóle dużo różnych rzeczy. Zawsze o nas pamięta. No co tak na mnie patrzycie? No prawda czy nieprawda? Nie, no, no prawda, prawda. Gdyby nie ona, to już dawno miałabym problem ze szkołą. Przecież Barbie jest bardzo inteligentna. Z matmą to mi tak pomogła, że dostałam piątkę ostatnio. No właśnie, w takim razie słuchajcie, mam pewien pomysł. Chciałbym się Barbie jakoś odwdzięczyć. Jakiś prezent, tylko nie wiem co.
Może macie jakieś pomysły, albo można by ją zapytać, tylko wiecie, tak dyskretnie, żeby się nie połapała. Mm, Okej, ja to zrobię, nie ma żadnego problemu. To co, mogę już od razu? To może pójdę? Chelsea, nie, zaczekaj! Och, weź ją zatrzymaj, szybko! Ale, ale po co? Jak chce, no to niech idzie. Szybciej będziemy wiedzieć i szybciej będziemy mogli zrobić jakiś prezent. No co tak na mnie patrzysz? Ty chyba naprawdę nas nie znasz, to znaczy Chelsea. Przecież ona to wszystko, och, zresztą sam zobaczysz. Jakby co? Ja was ostrzegałam. Sami zobaczycie, co się zaraz wydarzy. Och, może jednak nie brzmi to zbyt dobrze. Chelsea? Chelsea, stój! Nie ruszaj się! Och, nie słyszy mnie. No i po zawodach. <laughs> Już nie mogę się po- powstrzymać, co zaraz powie Chelsea. Wystarczy czasami jedno słowo i potrafi zepsuć wszystko. Barbie, mam do ciebie jedno pytanie. A może kilka? Masz chwilę dla mnie? Ojejku, jak widzisz, robię tort. Muszę na niego bardzo, ale to bardzo uważać. Ale w sumie, jeśli to taka pilna sprawa, to przecież możesz mi powiedzieć. Postaram ci się pomóc. No to co? No, pytaj, pytaj. Hmm, no bo, no bo gdybyś miała siostrę i chciałabyś jej coś sprezentować, bo, bo jest fajna, to co byś jej kupiła? Ty zawsze wszystko wiesz i potrafisz podpowiedzieć, to co? Powiesz mi? Okej, przyznaję się bez bicia, miałaś rację. Nawet nie chcę słyszeć odpowiedzi Barbie. Och, ona zaraz tu przyjdzie i będzie się pytała o wszystko, a chciałem tego uniknąć. Och, niestety Chelsea mnie nie zawiodła. Słuchaj dalej, to co teraz tam usłyszałam, to po prostu zaraz się posikam ze śmiechu. Och, <laughs> nie spodziewałam się takiego pytania. Jakby ci to tutaj powiedzieć? Coś mi się wydaje, że ktoś nie przemyślał tego, żeby wziąć ciebie, żebyś ty się zapytała o takie rzeczy. <laughs> Ale hmm, coś mi się wydaje, <laughs> że gdybym miała siostrę, to kupiłabym jej deskorolkę, najlepiej fioletową, ewentualnie różową. Wydaje mi się, że taka moja siostra byłaby najbardziej zadowolona z takiej rzeczy. No dobra, nie mam już czasu, słuchaj, muszę się zająć tortem. O, no dobra, dzięki. Na pewno taka siostra by się bardzo ucieszyła.
No, kto by to lepiej załatwił niż ja? Jestem super! Hmm, tylko trochę dziwna sprawa. Przecież, przecież ja nie mam ani żadnych urodzin, ani imienin. Po co jej to było? Och, może to tylko żarty? No ej, a gdzie jakieś brawa? Gdzie gratulacje? Gdzie dyplom? Przecież zrobiłam super robotę. Co się tak na mnie patrzycie? Przecież zrobiłam świetną rzecz. Wiemy już, co kupić Barbie i co, z czego na pewno się ucieszy. No, czemu nic nie mówicie? Tylko się tak śmiejecie pod nosem.
<laughs> Nie, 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 nic. Yy, dzięki, Chelsea. Byłaś nam bardzo pomocna. Przynajmniej mam taką nadzieję. No, przynajmniej wiemy już faktycznie, co kupić. A to, że Barbie się dowiedziała o wszystkim, nie przejmuj się.
No dobra, jest mała, niech jej będzie. Och, Chelsea, poradziłaś sobie. A mi się coś wydaje, że się ze mnie śmiejecie. Nie podoba mi się to.
Och, to tylko żarty. Słuchajcie, ja zaraz wracam. Wiem, gdzie zdobyć ekstra deskorolkę i w dodatku fioletową. Też o tym myślałem, ale Barbie tylko mi potwierdziła, że mogę kupić. No dobra, zaraz wracam. Dum, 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 dum.
Swoją drogą Ken miał naprawdę bardzo fajny pomysł. Tyle Barbie dla nas robi, też możemy coś zrobić dla niej. Ha, a wy? Co byście kupili Barbie, gdybyście mogli jej za coś podziękować? No, jestem ciekawa waszych super kreatywnych pomysłów. Piszcie w komentarzach, co podarowalibyście Barbie w prezencie.
Uwaga, idę i nie sam. Zobaczcie, co mam w rękach.
Wchodź, wchodź! Barbie akurat siedzi w kuchni, nic nie zobaczy.
Zobaczcie, jaka ekstra! Z super kołami, jeszcze lepszymi hamulcami. No, obejrzyjcie ją.
Wow! Też bym się chciała nauczyć na takiej jeździć. I nawet ta fioletowa mi się bardzo podoba. Może kiedyś Barbie mi ją da.
Och, Chelsea,
najpierw niech Barbie się nią nacieszy.
Nie traćmy czasu, zawołajmy Barbie i chcę zobaczyć, jak się będzie cieszyła z prezentu. Barbie! Nie interesuje mnie, że jesteś zajęta. Masz przyjść tutaj natychmiast.
No to idealnie. Wstawię tylko torcik i już do was lecę. Ciekawe, co oni tam ode mnie chcą, tak bardzo mnie wołają. No, jestem, jestem. To co? Co chcieliście ode mnie? Coś wam pomóc, coś zrobić?
Tym razem to my chcieliśmy podziękować Tobie. Zobacz, co dla Ciebie mamy. Coś, co siostra, gdyby się oczywiście <laughs> miała, byłaby zadowolona z takiego prezentu. No to co? Idź, zobacz.
Ojejku, dziękuję Wam. Jaka ona śliczna, jaka piękna. Och, ona naprawdę jest moja, słuchajcie. Jest po prostu przecudowna. A najlepsze jest to, że zdążyłam już kupić specjalny strój, taki sportowy, bo była ekstra promocja. A teraz jeszcze to. Och, ta deska, moje marzonko. Uhu, dziękuję Wam, dziękuję. Idę się szybko przebrać. No dobra, fajnie wyszło. Nie mogę się doczekać w ogóle jej stroju. Ona zawsze kupuje takie komiczne. <laughs> Ale bardzo mi się podobają. Oryginalne są na pewno. Nadchodzę. Uwaga, nic nie mówcie, wiem, że jest ekstra. Buty też były w zestawie, ale przyznam Wam, że trochę są za duże. Przynajmniej na deskę. Zaraz je odstawię i ubiorę lżejsze i przetestujemy mój prezent. Dam, dam, od razu lepiej. No to uwaga, jedziemy. Uhu. To wcale nie jest takie łatwe. Ała, Ken, trzymaj mnie. Uff, w ostatniej chwili. Dzięki Ci, Ken. Dzięki, dzięki, dzięki. O mały włos, abym jeszcze złamała nogę.
No właśnie, uważaj na siebie, nie chcę się o ciebie tak martwić. To ma być dobry prezent.
A, a wiecie, co mam jeszcze? Bardzo mi to pomoże, bo w tym zestawie, który zaraz Wam pokażę, są pachołki, a przez nie można robić sztuczki. Ale najpierw zobaczmy, co mamy w środku. Nie mogę się doczekać, żeby to z Wami otworzyć. Już po to idę. No ładnie, ja już widzę, co Barbie dla nas przygotowała. Zobaczcie, to są spiny w wersji pet, czyli oczywiście ze zwierzątkami, z psiakami. Słuchajcie, w takim razie zabieramy się za otwieranie i faktycznie w środku są pachołki. Ciekawa jestem, w jakim kolorze i jakiego zwierzaka będziemy tym razem mieli. Jeżeli podoba się Wam prezent od Barbie, klikajcie lajki, a my zabieramy się za otwieranie tej prześlicznej psiej paczki. Gotowi? Paczka jest, oczywiście nożyczki już też są. W takim razie zabieram się za otwieranie. Uwaga, bardzo łatwo się otwiera, super to wygląda. W takim razie nie czekajmy dłużej. Otwierajmy. O, chyba za delikatnie otworzyłam. Poczekajcie chwilę, poczekajcie moment. Teraz pójdzie mi chyba znacznie lepiej. O, właśnie.
I uwaga, uwaga, szybko, ja chcę zobaczyć, jakiego zwierzaczka mamy. Okej, widzę ulotkę, wypadł. Ojejku, zobaczcie, jaki słodziak. <laughs> Taki szaro-biało-czarny. O, ale ja już widzę, jakie mamy pachołki. Chcecie zobaczyć, to oglądajcie dalej. Nasz słodziak usiadł już z Barbie i całą ekipą, a my wyjmujemy oczywiście pachołek i bransoletkę. Bransoletka jest w takim super neonowym kolorze, taki pomarańczowy, a pachołek również w takim kolorze i oczywiście pięknie się świecą, bo są z brokatem. Zobaczcie, jak świetnie się świecą. Idealnie pasują do naszego słodziaka. Ciekawe, jak ma na imię. Hmm, sprawdźmy to. To co? Zerkamy do ulotki. A zobaczcie, tutaj mamy już nazwę naszego psiaka. Przecież to jest Moka. Ale w środku mamy jeszcze więcej informacji. Oczywiście mamy również pełno naszych zwierzaczków, jakie możemy zdobyć. Zobaczcie, ile ich jest. Po prostu pełno. No i oczywiście z drugiej strony mamy podpis Moki i oczywiście opis tego, jaki jest. Uuu, Italia uwielbia pizzę. Mm, śmiesznie. Słuchajcie, to co? Zobaczymy, co potrafi. A takie psiaki podobno potrafią bardzo wiele. Słuchajcie, pod spodem ma słodkie kółeczka i to nie bez powodu. Zobaczcie, jak on się słodko uśmiecha. Nie może się doczekać tego, aż zacznie się kręcić. Ma przesłodki ogonek i w ogóle ta sierść jest taka bardzo, bardzo fajna. Ale sprawdźmy, jak się będzie kręcił na swoim stożku. Może lepiej niż nawet Barbie na deskorolce. W takim razie wystarczy naszego słodziaka teraz. Zobaczcie, co zrobię. Uwaga. I będziemy teraz puszczać. Zobaczymy, czy będzie robił nasz słodziak kółeczka. O, super! Zobaczcie, jak się kręci. Ja cię kręcę. Ja bym tak szybko nie potrafiła. A wy? No, ja wiedziałam, że on będzie super. Zresztą te pachołki, sama je wykorzystam do nowych trików. Szkoda tylko, że masz jeden pachołek, a nie więcej. Z jednym to ciężko coś zrobić. Skipper ma rację. W takim razie muszę Wam zdradzić, że Barbie posiada już kilka innych spinów petsów. Poznaliście już Mokkę, ale nie Mokkę, Mokę, ale poznacie również jej przyjaciółki. I to nie jedną, nie dwie.
Nie trzy, nie cztery, nie pięć, nie sześć, a siedem kumpeli. Co więcej, każdy z nich przyniósł swoje pachołki. Oczywiście ten pachołek jest Moki, ale oczywiście każdy ma swój. Zobaczcie, jakie słodziaki i jakie różne pachołki mamy. I wiecie, co się teraz stanie, prawda? Uhu, będę mogła robić triki. Mam aż siedem? Siedem pachołków? No nie, tutaj będzie ekstra. Barbie, ty nie masz siedmiu, ty masz osiem pachołków. O Mokce zapomniałaś, jeszcze Moka ma swój pachołek. Jest ich osiem. W takim razie coś mi się wydaje, że zrobimy mały konkurs i Moka zmierzy się z kimś na... Tak, właśnie na to, co przed chwilą robiliśmy, czyli na obroty. A do konkurencji wybieram Pascala. Zobaczcie, jaki z niego słodziak. Pascal ma słodkie oczka, wystawia nam jęzorek, ale nie wiem, czy najsłodsze nie są jego uszka. <laughs> Mam też, wiecie co? Pytanie, czy chcecie z nich ułożyć wieżę? To będzie zaraz po wyzwaniu i challenge'u na długość obrotów. Co, przygotowani? O, chyba tak. W takim razie zaczynamy. Piszcie, na kogo głosujecie, kto wygra, Moka czy może Pascal. W takim razie czas start. Ja naszych przyjaciół już rozpędzam i uwaga. O nie, jeszcze raz, trochę V-start. No dobra, uwaga, trzy, cztery. I się kręcą, zobaczcie, jak równiutko. Ciekawa jestem, kto z nich wygra. No, o, Pascal wygrał i zobaczcie, jak długo jeszcze się utrzymał. Coś mi się wydaje, że Pascal dużo dłużej ćwiczył, ale gratulacje. W takim razie jeszcze zobaczymy jedną fajną rzecz, czyli słuchajcie, zrobimy wieżyczkę z naszych psiaków, bo nie wiem, czy wiecie, ale one mają specjalne takie tutaj cosie, no, takie odstające. I zobaczcie, co się dzieje. Można z nich robić wieżyczkę, a jest ich na tyle, że będzie ta wieżyczka bardzo, ale to bardzo słodka. Ciekawe tylko, czy nam się utrzyma. To co? Coś mi się wydaje, że już skręca.
O nie, o nie. Trzymajcie się. Jak ja mam z tego zrobić osiem? Zobaczcie, to nie będzie wcale takie łatwe. Ledwo czwórka się trzyma. Nie! <laughs> Spoko, dojdziesz do wprawy. Słuchajcie, w takim razie my będziemy uczyli Mariki, co ma robić, żeby mogły się pieski utrzymać. A tymczasem z Wami się już żegnamy. Oczywiście na koniec powinniście mieć pytanie i zadanie, ale już pytania padły w czasie filmiku. W takim razie czekamy odpowiedzi na nie, a dodatkowo, jeżeli Wam się podobało, to lajkujcie. Oczywiście czekamy na Wasze subskrypcje, żebyście wiedzieli, kiedy jest następny odcinek i żebyśmy się widzieli częściej, prawda? Bo już za Wami tęsknię. Ciężko mi się przyznać, ale, ale tak naprawdę jest. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!